Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Jest mi niezmiernie miło poinformować, że na kanale szachowym powstaje właśnie nowa playlista szachowa, partie dawnych mistrzów. Słuchajcie, dzisiaj sobie na przykład jako pierwszą zobaczymy partię graną w 1834 roku, a w kolejnych odcinkach na tej playliście będziemy śledzić kolejne historyczne partie, aż kiedyś tam pewnie za kilka lat dojdziemy do czasów współczesnych. W ten sposób myślę, że prześledzimy sobie w pewien sposób historię szachów, poznamy takie słynne osobistości, słynnych szachistów, mistrzów świata i myślę, że jest to fajny pomysł. Także zaczynamy dzisiaj. Pierwsza partia grana w Londynie, 1834 rok, strasznie dawno temu. Białymi była to partia grana w takim pierwszym jakby nieoficjalnym meczu o Mistrzostwo Świata. Białymi grał w tej partii białymi Irlandczyk Aleksander McDonnell, czarnymi Francuz Louis de la Bourdonnais. Nie mam pojęcia, czy dobrze czytam, mam nadzieję, że nie ma dramatu z tym. Jak jest źle, to proszę mnie poprawić. Zaczynamy, słuchajcie, pierwsza historyczna partia dawnych mistrzów. Zapraszam do oglądania. Białe zagrały E4, oni potrafili już dobrze grać w szachy, zobaczycie zresztą, co tu się będzie działo. Partia jest słynna, historyczna, warto zobaczyć, efektowna. Czarne już grają obronę sycylijską prawie 200 lat temu. Nie ma litości, białe wychodzą skoczkiem na F3, czyli popatrzcie, wiedzą jak się gra w szachy 200 lat temu. Tak się gra obecnie również główny wariant obrony sycylijskiej. Natomiast te 200 lat temu debiuty stały na troszeczkę niższym poziomie. Ja w tych partiach będę starał się tak po ludzku tłumaczyć te posunięcia, więc nie używam silnika komputerowego. Jak będą jakieś błędy, no to co, poprawicie mnie. Czarne grają posunięcie E5, napadają na skoczka. Trochę to przypomina wariant Swiesznikowa, natomiast tutaj najczęściej białe albo Kałasznikowa są obecnie takie dwa warianty. Białe idą skoczkiem na B5, tak się obecnie najczęściej gra, natomiast tutaj białe zbiły. To nie jest najdokładniejszy ruch, ale 200 lat temu nie było silników komputerowych, to skąd ci biedni ludzie mieli to wiedzieć? Po prostu grali w szachy i grali pięknie. Białe wyprowadzają gońca na C4. To w ogóle były takie czasy, że grało się inaczej niż teraz. Teraz te partie są bardzo poprawne, a te 200 lat temu to szachy polegały na tym, że było hura do ataku. Bardzo często były poświęcane pionki, przeprowadzane super ataki z poświęceniami. Teraz już jest tego mniej. Kiedyś to było, ech. Dobra, oglądamy. Czarne wychodzą skoczkiem na pole F, czyli rozwijamy figurki tak jak w każdej partii. Natomiast tak, gadu gadu, a tu za mało konkretów. Tu się ważne rzeczy już wydarzyły na szachownicy. Cofnąć muszę trochę, żeby wytłumaczyć. Czekajcie, sorry, że mieszam. Natomiast kiedy białe zbiły tutaj tego skoczka, to pomogły w pewien sposób czarnym, bo kiedy czarne odbiły tutaj pionkiem, pionek patrzy, pionek jest już, pionek z B zbił na C, jest już bliżej centrum, patrzy na to pole D5 i czarnym dużo łatwiej będzie teraz zagrać posunięcie D5, dlatego bicie tym skoczkiem tutaj nie jest za dobre dla białych.
Czarnym będzie łatwiej zagrać tutaj, a zawsze w obronie sycylijskiej, kiedy czarnym uda się zagrać te dwa posunięcia, to czarne są dobre. Czarne mają dobrą pozycję, więc zobaczmy, jak to jest w partii. Białe poszły tutaj przyblokować ten punkt D5. Te figurki są wyprowadzone, to nie jest taki przypadkowy rozwój figur. Popatrzcie, goniec walczy o punkt D5, teraz wychodzi skoczek, który walczy o punkt D5. Biały goniec idzie tutaj, związuje skoczka, ale tak naprawdę walczy o punkt D5, no bo przecież tego skoczka, który tam patrzy, związał. Czarny tu, to już nie walczy o punkt D5, nie naciągamy systemu, po prostu rozwija figury, ale też trochę, nie, bo odwiązał tego skoczka. Dobra, patrzymy. Hetman na E2. A co ze skoczkiem? No dobra, uznał, że wyprowadzi najpierw hetmana, nie wiem dlaczego. Być może po jakichś wybiciach wisi ten pionek na E5, może tu o to tutaj chodzić, ale czarny się nie przejmuje, idzie. Te dwa pionki jak mogą stanąć w sycylijskiej, to jest dobrze. Goniec pod biciem, ale oni się nie bali. Najpierw walną tutaj skoczka, odbicie, teraz się już wystraszył, uciekł. No, figurki ważne, a tak bez powodu ich nie oddajemy. Rozwijamy figury, ciąg dalszy. Czarne robią roszadę, białe robią roszadę, czarne grają A5. No to tu już zaczyna się. Słuchajcie, jest agresja. Kiedy figurki są rozwinięte, czarne szybciej rozwinęły figury. Jak one to w ogóle zrobiły? Białe startowały, a ich skoczek jeszcze jest nierozwinięty, natomiast czarne rozwinęły figury, a nie, tu jeszcze stoi jeden jegomość nierozwinięty, ale czarne już ruszają do ataku. Dlaczego? Ponieważ tworzą groźby. A groźby są dwie. Pierwsza z nich to jest taka, że pójdzie pionek do góry i ten goniec nie ma gdzie uciekać. Złapany goniec. A druga groźba jest taka, że goniec pójdzie na A6 i cyk, taktyka. Hetman i wieża na jednej linii, tak zwany rożen, materiał po stronie czarnej. W jaki sposób bronią się białe? Ano tak, że zbiły tego pionka w centrum. Patrzcie, pionek w centrum, ważna rzecz, nie? Tak naprawdę obronił się tymczasowo od tych dwóch gróźb. Teraz nie ma sensu grać tutaj, bo goniec będzie miał gdzie uciekać. Nie ma sensu grać tutaj, bo białe obronią się na przykład C4 albo gońca tu by postawiły. Więc czarny odbił po prostu. Ma mocne centrum, te groźby czarnych zostały, więc białe wymyśliły taką oto obronę. Czyli sprytnie. Ustawił wieżę z gońcem na pionka, zszedł z działania tego gońca wieżą i teraz nie ma tego ruchu, ponieważ tutaj wisi pionek. Dobrze grają. Nie ma się co dziwić, wszak to starzy mistrzowie, dawni mistrzowie. Pionek pod biciem, tak? Dwa razy, więc czarna gra posunięcie D4, rozumiemy je, pionek był pod biciem, odsunął się i idzie do przodu, do ataku. I teraz ruch C4. Trochę dziwny. Powiem szczerze, że ja go nie za bardzo rozumiem dlaczego, no bo cofnę, tej groźby już nie było, goniec może się odsunąć, jest bezpieczny. Skoczek jeszcze jest nierozwinięty, natomiast białe grają pionkiem na C4, żeby sobie zablokować swojego gońca. Trochę dziwny ruch, taki niepozycyjny, nie wiem co tutaj o co chodzi białym, natomiast jeszcze białe zostawiają tego pionka, takiego mocnego, wolnego pionka czarnym. Więc być może jest to błąd, a być może ja czegoś nie rozumiem. Czarne wyprowadzają sobie figurki hetmana w tym przypadku.
Goniec idzie na C2. Ok, dobra, czasami jak się ogląda te partie mistrzów, to pojawia się takie, aha, być może coś zrozumiałem. Chyba taki był jego pomysł, po to tym pionkiem poszedł do góry, że chciał sobie gońca ustawić na tej przekątnej i pewnie tutaj będzie spryciarz chciał wcisnąć mata. Jak jeszcze dołożymy gdzieś hetmana tutaj czy tutaj, no to gramy na macika, to teraz rozumiem. Pionek został podbicie. Jeszcze tutaj jest w ogóle fajna pułapka, bo pionek został podbiciem, ale czarne nie mogą go bić, ponieważ wtedy goniec da szacha i czarne stracą hetmana. Na takie proste pułapki mistrzowie nie wpadają. Mistrzowie, słuchajcie, rozwijają figury i grają na maciki. To jest to, co wszyscy lubią najbardziej. Biały idzie skoczkiem na D2, czyli teraz już tego pionka nie można bić pewnie. Na pewno go nie można bić, bo czarne go nie zbiły. Nie ma już tej sztuczki tutaj z gońcem na H7. Gdyby czarne, a w partii będzie inaczej, ale gdyby czarne zbiły tutaj, przestawimy sobie, możemy. To prawdopodobnie może ten hetman się tam gubi, bo to jest trudne, ale myślałem tak, jakoś zagrać hetman na D3 z tą groźbą szacha mata. Chyba tak trzeba zrobić. Grozi szachmat i grozi jakieś złapanie hetmana wieżą tą i on nie będzie miał gdzie uciekać. Czarne pewnie muszą się bronić tak, ale wtedy możemy go bić. No i czarne raczej nie są zadowolone, bo wzięły pionka takiego bocznego na B2, oddały swojego czarne bardzo fajnego pionka, miały takie dwa fajne pionki na środku, więc czarne nie biją tam na B2, po co im taki pionek? Czarne grają takie posunięcie, patrzcie, wieża A na E8. No mnie ten ruch by trochę zdziwił, bo zmusił do zastanowienia, bo dlaczego on idzie tą wieżą tutaj, a nie tą? Bo jeżeli idę tą wieżę, to tu sobie tą wieżę bardzo mocno zablokowałem, teraz ta wieża nie ma ruchu. Więc tu jest głębszy plan, który zaraz za kilka ruchów zrozumiemy. Na razie białe idą skoczkiem do przodu. Ok, do centrum. Wygląda fajnie, skoczek na środku szachownicy, więc ruch zrozumiały. No i do przodu, gramy w szachy do przodu. A on gra do tyłu. To nie jest ruch do ataku, natomiast to jest ruch, który w pewien sposób przygotowywuje nam atak. I na przykład kiedy sobie połączę takie dwa posunięcia, ten z tym, to to już mi się łączy w pewnego rodzaju plan. Już wiem, co ma czarny na myśli, co ma autor na myśli. Dlaczego on tą wieżę tu zostawił? Dlaczego cofnął gońca? Ponieważ planuje zagrać F5 i będzie miał wtedy takie trzy ściany pionków, które będą szły do przodu. To jest plan. Biały też idzie do przodu, ale ma pionka tylko jednego. Hetman dalej nie zamierza tam bić. Na pewno tam są jakieś pułapki, jakieś szachy, ataki, szachy skoczkiem, ataki z odsłony. Hetman w tarapatach. Nie bierzemy takiego słabego pionka, kiedy gramy na atak. Tam na maciki, więc białe to widzą, tą maczugę czarnych, od razu grają F3, ustawiają mur przeciwko tym figurom i goniec sobie idzie na E7. Z jednej strony atakuje tego pionka, z drugiej strony pewnie nie chce wpuścić tutaj skoczka na pole D6, bo by nam napadał na wieżę. Biały wprowadza sobie wieżę do gry. Patrzcie, jak ładnie grają. Wszystkie figury rozwinięte, choć jest to 20 ruch partii. No to najwyższa pora, żeby figury były rozwinięte i idzie atak. F5. Czarne ruszają do ataku. I podwalają materiał. Ktoś zobaczył?
Czarne na pewno to widziały, przewidziały to. Tutaj wchodzimy już w taki etap, że wszystkie figury wyprowadzone, atak za atak, napad na skoczka, natomiast pojawia się taktyka, ponieważ pojawił się szach i kiedy król się odsunął, to białe pewnie się ucieszyły, że jest to hetman pod biciem, jak ucieknie, będzie wieża. I co? Czarne podwaliły? Nie wiemy tego na 100%, ale wydaje mi się, że nie. Obstawiałbym jednak, że nie, że jest to poświęcenie jakości, czyli czarne uciekły sobie tym hetmanem, tak jest w partii. Biały wziął wieżę, natomiast czarny wziął skoczka. Czarne oddały dwa pionka, ale czarne oddały dwa punkty. Ale idą te pionki do przodu, do ataku. Ten goniec jest pod biciem, więc białe muszą coś zrobić. Białe nie uciekają gońcem, tylko napadają tego gońca, atak za atak. I robi się awantura. Czarne teraz nie uciekają tym gońcem, ani nie zbijają tego gońca, tylko stawiają na swoje pionki, na atak tymi pionkami. I rozbijają tą pozycję białych. I w co w tej awanturze robią białe? Słuchajcie, tu jest podbiciem, tym by trzeba uciekać, a on gra wieżą na C2. To znaczy, że tam było, już jest duża, duża awantura. Co by się stało, gdyby białe wzięły tego gońca? Byłby koniec. Tu jest szach i król tak naprawdę ma dwa pola do uciekania, ale tu i tu stanie się to samo. Jeżeli król pójdzie sobie do rogu, to niszczymy mu ostatniego, prawie ostatniego obrońcę. Tu możemy się władować wieżą. Kiedy wieża z hetmanem atakują na gołego króla, to gdzieś tam mat będzie. Jeżeli pójdzie na H1, to mat jest bardzo szybko po posunięciu hetman F3, on w bok, a my mat, a jak on pójdzie tutaj, to gdzieś go załatwimy z odsłony. Szach, jeżeli pójdzie w bok, to od razu mat, jeżeli pójdzie tam, patrzcie jaki ładny atak, wieża i hetman i mat tam będzie. Czyli cofamy kilka posunięć, bo tak w partii nie będzie. Cofamy, cofamy. Do momentu białe nie mogą bić tego gońca, dlatego zagrały tutaj, żeby się bronić od tych tutaj bić, szach, mat, łubudu. Zagrały wieżą na C2, żeby bronić tutaj tej drugiej linii. Czarne dały sobie szacha. Śmieszne te gońce są dla mnie tutaj. Ten pod biciem, ten pod biciem. Nikt nie bije, nikt nie ucieka, tylko się tłuką. Król do rogu. I teraz nie bije. Pewnie weszłaby tutaj wieża do obrony, tylko teraz się odsunął tym gońcem na pole C8 odbicia i mówi mu, patrz, teraz twój jest pod biciem, więc on też się odsunął. Gońce na siebie patrzą, natomiast teraz biały, czarny idzie pionkiem do góry. No po hetmana idzie. Natomiast jeszcze nie będzie łatwo, ponieważ tam białe figury pilnują. Białe blokują. No to tak, ten pionek został zablokowany. Czarny idzie następnym, napada na wieżę. Wieża idzie na C3. Nie możemy iść dalej, bo stracimy hetmana. Więc teraz czarny zbił na D7.
Nie wiem, czy musiał. Być może nie chciał, gdyby białe biły, to potem wieża musiałaby odbić. Chociaż może by nie musiała odbić, ale byłaby odciągnięta tutaj od tych działań. Czarne pewnie uznały, że walną pierwsze, było bicie, bicie i E4. Idą pionki. Trzy pionki maszerują, zakończenie partii jest cudowne. Hetman poszedł na C8. Fajna bardzo pułapka. Oczywiście nie można bić, ponieważ tutaj pionek się zamienia w hetmana i tam będzie zaraz szachmat. Więc czarne znajdują spokojny róg do obrony, spokojny róg takiej pozycji. Goniec na D8. Bicie, bicie tutaj z jakiegoś powodu nie działa. No ale to zobaczmy. Trzask, trzask, tu. Jakoś teraz czarne muszą hetmanem się pewnie wrócić do obrony. Z tej czy z tej strony tą wieżę obronić. No i przewaga będzie po stronie czarnych. A te pionki tam pójdą mu. Dobra, czyli tak nie można było białymi zrobić. Zamiast tego białe się poszły na C4, do tyłu, do obrony. A czarne? Ta sama sztuczka, którą przed chwilą robiły białe, też wystawia hetmana pod bicie od wieży, ale nie można bić, bo tam pionek się zamienia i szachmat. Sztuczki, sztuczki. Biała wieża wraca do obrony. Wieże teraz sobie pomagają po ostatniej linii, natomiast pionki pomagają naszej królowej. To jest przekomiczna sytuacja, bardzo sympatyczna pozycja. Tutaj nie można bić, bo po prostu królówka jest pod dwoma atakami od wieży, ale ma dwie obrony od pionków na ostatniej linii na szachownicy. I to jeszcze nie jest, słuchajcie, najbardziej efektowna pozycja tej partii. Patrzcie, co się dzieje. Hetman idzie na C5, napada na wieżę, grozi mat. To jest dosyć poważna groźba, więc czarne się odsunęły po prostu wieżą do rogu. Chociaż szkoda takiej wieży, która była w ataku, a teraz niestety tutaj zablokowana. No ale zadanie tej wieży to chroni króla, żeby nie było tutaj matów. Zadanie gońca to jest chroni, blokuje białego pionka, żeby nie było królówki. A zadanie królówki to jest stać pod biciem i czekać, aż pionki przyjdą jej pomóc. Biały gra wieżą tutaj. Ok, jakąś taką twierdzę białe próbują zbudować, a czarny idzie pionkiem. Hetman na C3, czyli w tym momencie białe mają już raz, dwa, trzy ataki, więc w tym momencie białe mogłyby zbić tutaj hetmana, ale czarne robią sztuczkę, patrzcie, trzask. Oddaje hetmana za wieżę i wieża zbiła hetmana i po posunięciu E2 koniec partii. Koniec partii, koniec świata, po prostu fantastyczna pozycja, białe się poddają. Trzy czarne pionki doszły na przedostatnią linię, zaraz zamienią się w królówkę. Trzech pionków naraz się nie da zbić. Natomiast kiedy białe mają hetmana więcej, za gońca pionków nie liczę. Natomiast te trzy pionki mają taką moc, że białe nie są w stanie ich zatrzymać. Trzy pionki są mocniejsze niż hetman z wieżą.
Pionki obok siebie zawsze sobie pomagają. Pionki na ostatniej, na przedostatniej linii, kiedy zamieniają się w hetmana. To jest siła nie do powstrzymania. Dobrze, w ten sposób zobaczyliśmy pierwszą historyczną partię z 1834 roku, mecz McDonnell-LaBourdonnais. Warto dodać, że LaBourdonnais wygrał cały ten mecz. Został wtedy jakby okrzyknięty, nazwany najsilniejszym szachistą świata. Natomiast nie był to jeszcze taki oficjalny mecz o Mistrzostwo Świata. Do tego dojdziemy pewnie za kilka odcinków, bo tych partii historycznych takich fajnych, efektownych jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Będziemy po kolei wszystkie przeglądać, oglądać i spróbujemy się od tych dawnych mistrzów czegoś nauczyć. Za dzisiaj bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik partia się Wam podobała. Partia się musi podobać. Trzymajcie się, pozdrawiam i do następnego odcinka. Cześć.